Siema, tu Loki, witam w 32 odcinku z serii GTA 5 Rebelianci. Jak pewnie wiecie, w poprzednim odcinku Lukas i reszta postanowili odpocząć trochę po bitwie o Los Santos. Co się dzisiaj wydarzy? Zapraszam do oglądania odcinka.
Witam, witam wszystkich.
Oh.
Tam.
Czekaj, bo kurde, kamera. Wiesz co, Rakson, ja jadę do domu.
Którego?
Do twojego, nie?
Proszę.
Chociaż czekaj. Ty, SMS mi przyszedł. Lukas, spotkaj się ze mną na Cayo Matthew?
To przy okazji.
Czekaj chwilę.
O, obudził się wreszcie z swoich wakacji kochany.
Lukas do Zaka. Zak.
Tak.
Masz jakieś info, żeby Matthew był teraz na Cayo?
Jest w willi.
Okej, bo mi wysłał SMS, że mam się z nim spotkać. Wiesz może, czego on ode mnie chce?
On już wrócił.
Dobra, a wiesz może, czego on ode mnie chce?
Przyjeżdżaj, coś zjemy i lecimy.
Nie wiem, pewnie jakieś sprawy.
Dobra, to czekaj na lotnisku, dobra, ja z Raksonem tam zaraz lecimy do ciebie.
Akurat rozładowuję sprzęt.
Rakson, to co, do Sandy jedziemy? Czy gdzie?
Jedź do mnie na chatę, zjesz sobie, bo to się źle odżywiasz i polecimy, pojedziemy, nie wiem, czekaj.
Ogólnie, Rakson, mam informację jedną. Mam informację, że podobno do LS za niedługo ma przyjechać transport broni.
Nie.
I nie wiem, czy będziemy chcieli to odbijać, czy jak.
To zaraz, najpierw chcę ogarnąć sprawę z Matthew.
Później ogarnię, może
Dobra, dobra.
Zaraz, bo on może mieć ważne informacje.
Dość.
On nigdy nie dzwoni z byle powodu.
Mhm, dobra, to bez odbioru.
Bez odbioru. No tak.
Gdzie będziecie? Skąd lecicie?
Czekaj.
Kurwa, ten, stop nagrywki na chwilę. No stop nagrywki na chwilę.
Ej, Rakson. Może byśmy wystartowali z tego, z lotniska, co? A w LS, bo jestem akurat blisko.
Ogólnie, Lukas, będę miał później dla ciebie prezent, ale to już później ci powiem.
Dobra, spoko. Spotkamy się w willi.
Mhm.
A w ogóle, Matthew, skąd ty znasz częstotliwość tego radia?
Nieważne.
Chyba wszystko.
No, dobrze mówi.
Albo dobra, słuchaj, wystartujemy do ciebie z domu Raxona, dobra? Już zaraz u ciebie będziemy. Chwila, moment.
Mhm.
Znaczy nie chcę nic Lukas mówić, ale ja się z Matthew już znałem.
Skąd ty go znałeś, Phil?
A nieważne. Taka jedna sytuacja kiedyś była.
Raxon, jedziesz? Raxon, halo.
Jestem, już jestem tutaj właśnie, o, widać.
Siema.
Pamiętajcie, że jestem bogaty.
Cześć, Majki. Ej, Matthew wrócił. Lecisz ze mną na Kajo?
Tak, a leci film?
Phil, lecisz z nami? Dawaj, Raxon, lecimy. Majki.
Co tam?
Wsiadaj do śmigłowca, ruchy.
Nie, lecimy bez niego.
Pogięło cię, dawaj, dawaj, dawaj. Wsiadaj, Majki, to nie są żarty.
Zapraszam wszystkich oponentów do środka. Raxon Bronco do stacji lotniczej Los Santos.
Raxon, słuchaj, wyląduj na lotnisku na Kajo.
Czekaj, bo się łączę z linią lotniczą, czekaj. Raxon Bronco do linii lotniczej Los Santos. Zezwolenie aktywowane.
Leć!
Odpalamy silniki. Na Cayo Perico.
Tak.
Ta, tam jest Matthew.
Wybiję w GPS-a.
Ale ty nie wiem, czy będziesz z nami, nie? Lukas?
Ja się mam z nim spotkać.
Ale ja się pytam, czy Raxon z nami idzie.
Nie wiem.
Chyba.
Tak ma na nas czekać, on nas zawiezie. Nie wiem, jak to będzie. Dawaj, leć na Kajo. Raz, raz. Bo to jest ważne.
To jeszcze się wynajmie. Oj, co jest?
Uważaj, bo się rozwalisz.
Nie, Raxon. O cholera.
Ej, co jest grane? Chłopaki, ja straciłem moc dosłownie.
Co ci się stało?
Nie wiem właśnie. Co jest grane? Wysiądźcie na chwilę.
Głos straciłeś?
Moc straciłem normalnie.
Co ci się...
Głos.
A głos nie.
Jak to?
No nie.
Raxon, dawaj!
Ale ja nie mogę tym ruszyć!
Jak nie możesz?
To wysiądźcie, zaraz coś naprawię. Poczekajcie, wysiądźcie na chwilę. O kurde.
A za ile będziesz?
Czekaj. Moment, mamy problemy ze śmigłowca.
Mhm.
Jezus Maria. O.
Siadajcie, ja muszę coś zrobić z tamtym, bo to jest replika, wiecie.
Dobra, Raxon, oby już nie... Dawaj, Nie
Nie, no czemu? Po co tam poszedł?
Dawaj, Rakson, bo Matthew czeka.
Postawiam oryginalnego.
Gazu.
Już pakuję się, cicho.
Kurwa.
Raz, dwa.
Zapierdalaj. Ja chcę się z Zakiem zobaczyć.
Powiem. Coś źle zrobili replikę i żeśmy stracili panowanie.
Ty, Matthew, sorry za takie opóźnienie. Po prostu mieliśmy problem techniczny.
Mhm. A wy już wylecieliście?
Tak, wylecieliśmy.
No boli cię coś chyba. A skąd wy wylecieliście?
Z domu Raksona. Lecimy. W każdym razie.
Nie wiem, boli cię.
To po co on chce z nami lecieć?
Nikt. Z Matthew gadam.
On po prostu szuka tego, który chce ze mną być i
Wiem, no ale ja się sam czemu ten Filip chce z nami lecieć.
Nie wiem.
700 koła 2,5.
Taki, teraz jedna rzecz tylko, no, poza nagrywkami. Który to jest odcinek, bo muszę szybko scenariusz przeczytać.
Loki tego nie będzie wycinał, zamknij pysk tam. Lukas. Lukas.
Co?
Trzymasz się tam?
No, stresuję się trochę, bo dawno się z nim nie widziałem.
Ja wiem, co z nim zrobię.
Talibany
Taką fajną zabawkę kupiłem ostatnio, wiecie?
Nie, przestań. Zak, Lukas do Zaka jesteś?
Marek.
Na ten? Na lotnisku?
Jestem.
Dobra, Rakson ląduj.
Żeby się nie wbili.
Powoli.
O,
Kurwa, gdzie jest ten Zak?
Zaczęło mi namierzać wasz helikopter chyba.
To nasz śmigłowiec, spokojnie.
To wy jesteście. No to mi zaczęło namierzać, ale oczywiście nie wystrzelę w was, nie? Zaczęło mi po prostu namierzać.
Dobra, spokojnie.
Więc spokojnie.
Zak!
Ogólnie ja wam pokażę, jaki mam fajny sprzęt.
No fajnie.
Lukas, to tylko ty będziesz ze mną?
Zak wie, że ja żyję?
Czy ktoś jeszcze?
on mi cię.
Dobra, wysiadka.
Kopelat!
No to jest stary.
Siema, Zak.
Yo, yo.
Ale ty wiesz, że to jest jednoosobowy.
No.
Cześć, Zak.
O to geniusz.
No to jak ja mam się dostać do tej?
Dwuosobowy.
Dobra, idę po jakieś auto.
To niech Lukas wsiądzie.
Dobra, ja się przybiegnę. Lukas wsiada.
Siema.
Cześć, Lukas.
Siadaj do mnie.
Cześć. Jedzie Willi. Czego on ode mnie chce w ogóle?
Nie mam pojęcia.
No, w ogóle powiem ci, nie miałem żadnych informacji, że on przyjechał. Nic.
Bo ogólnie długo go nie było. Był na jakiejś tam misji.
Tym Lukasem jesteś.
Do willi jadę.
Willę pojechał.
To jest tym kurde śmielcem, który mnie cały czas wyzywa i ten. No nie wierzę, no kur...
Lukas, gdzie ty jesteś?
Przy bramie już do tej... Już dojeżdżam do willi.
Mhm, to ja jestem w środku willi.
Siema.
Mike i Izak jak coś są ze mną. Nie ma problemu?
Kto? Phil i Zak, tak?
Mike i Izak.
Git.
A ja też dojeżdżam, ale mnie Matthew zna przecież.
Ale...
Phil, powiem tyle. Albo dobra, to po rozmowie.
Dobra. A w ogóle co chciałeś ode mnie? Co się dzieje?
Zobaczysz. Lukas. Ała.
Cześć Matthew.
Cześć. Słuchaj, na początku może coś fajnego, chodź.
Co się dzieje?
Zobacz tą rejestrację tego auta.
Łoż ty! Dzięki.
To jest dla ciebie. A druga rzecz to jest...
No.
Muszę ci przekazać pewien pendrive.
Co to za pendrive?
A zresztą zobaczysz, jak zobaczysz, co na nim będzie.
A w ogóle...
Masz.
Dzięki. A w ogóle wiedziałeś, że chłopaki, że ten George Jack i Rakson chcą mnie zabrać? Chcieli mnie zabrać wtedy z tej wyspy? Czy nie wiedziałeś nic o tym?
Nie, szczerze to nie.
To dlatego wtedy nie wróciłem z roboty. W skrócie.
Mhm, czekaj chwilę. Ja też dla Phila mam jeszcze jedną niespodziankę, bo z Philem już dawno się nie widziałem.
Dobra.
To poczekaj chwilę, tylko pójdę po tę niespodziankę.
To co robimy?
Fajny karabin.
Poczekaj.
A po co ja mam w torbie?